Bushcraft brothers out in the wood, living life like real men should. Shin and Charo, they roam
Siemaneczko, witam Was w kolejnej, już trzeciej części wielkiego testu tarpów, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem. A w tej części mam dla Was bardzo ciekawe cztery produkty, które zaskoczą Was i wbiją kolejnego ćwieka do głowy, co wybrać na swój pierwszy tarp. Zapraszam do obejrzenia tego materiału. Więc pora przejść do konkretów. Mam ze sobą cztery tarpy, chiński produkt, najbardziej podstawowy, od którego każdy zaczyna. Następnie produkt od Ticket to the Moon, Leniwca oraz Halare nowość. Zobaczcie, co się z czym ma. Oczywiście posiłkuję się notatkami i zebranymi informacjami wcześniej. Zacznijmy od najtańszej wersji. Mamy tutaj najprostszy, najtańszy tarp chiński z jednego z popularnych serwisów internetowych. Tarp 3x3. Kupiłem go za 120 zł. Wymiary 3x3, waga 600 gram. Natomiast w zestawie nie mamy nic, więc musimy doliczyć średnio około 150 gram na linki, jakieś podstawowe napinacze i raczej bez śledzi, ze śledziami jakieś 150 gram trzeba doliczyć. Jeżeli chodzi o materiał bardzo podstawowy, czyli poliester, punktów montażowych 8. Dalej, tutaj mamy już zupełnie przeskok, mianowicie Aquashield od Leniwca. Jest to niesamowicie ciekawy produkt. Testuję go od kilku miesięcy. Jestem bardzo zadowolony z niego. A jeżeli chodzi o suche dane, to wyglądają one w ten sposób. 3,5 metra na 3 metry, 750 gram, gdzie posiadamy już wszystkie linki oraz napinacze. Warto wspomnieć, że zastosowane linki to paracord 5 mm, więc dosyć grube, dosyć ciężkie, więc jest jak najbardziej potencjał na odchudzenie tego produktu. Koszt, uwaga, 300 zł. Kompletny tarp sporych rozmiarów za jedyne 300. To, co zasługuje na bardzo duże wyróżnienie, to wodoodporność. 6000 mm słupa wody. Natomiast znalazłem również u producenta drugą informację, jakoby miał wodoodporność 13 000. Pewnie któraś z tych wartości jest błędna, natomiast nawet zakładając tą niższą wartość, to jest to pokaźny wynik i plasuję go w czołówce zdecydowanie, jeżeli chodzi o wodoodporność tych produktów. Materiał poliamid w splocie ripstop
65 gram na metr kwadrat.
Ilość pętli 8 i powtórzę się to, co dostajemy, czyli linki, napinacze oraz haczyki na linkach przymocowanych do kalenicy.
Trzeci produkt. Mamy tutaj nowość od firmy Halare, mianowicie NUR. Jest to hamak 3x4, czyli już największych rozmiarów. Waga 860 gram, bez zawieszeń. Natomiast producent dokłada, to jest całkowita nowość, więc on podlega modyfikacjom i ciągłemu doskonaleniu. Natomiast już teraz będziecie mogli znaleźć w sklepie ten produkt razem z 6 napinaczami, oczywiście linkami 2 mm przy odciągach oraz kompletnemu zawieszeniu kalenicy bazującemu na prusikach, mikrokarabińczykach, napinaczach i bardzo dobrej linki 2,5 mm. Bardzo ciekawy sposób zawieszenia, bardzo uniwersalny i dający masę konfiguracji. Jeżeli chodzi o wodoodporność, również mamy tutaj czołówkę, czyli 5000 mm słupa wody, bardzo wysoka wartość. Materiał podobnie jak leniwiec, czyli mamy tutaj poliamid z pokryciem PU, natomiast już 62 gramy zamiast 65 jak u leniwca. Punktów montażowych aż 18. Koszt tego tarpu to 460 zł w pełnym komplecie. Ostatni i myślę, że najciekawszy z tych wszystkich produktów, bo czegoś takiego wyposażonego w taką dużą mnogość innowacji nie spotkałem. Mamy tutaj produkt Ticket to the Moon Full Tarp. Jest to jeden z najmniejszych tarpów tutaj w tej odsłonie, nie licząc oczywiście Chińczyka, ponieważ jego wymiary to 3,2 metra na 2,80 m. Waga kompletu, o którym zaraz wspomnę, 750 gram. Cena 800 zł. Nie jest mało, ale zaraz dowiecie się, dlaczego właśnie tyle producent sobie za to woła. Wodoodporność 1500 mm słupa wody. Wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo mocno zaniżona, biorąc pod uwagę materiał, wykonanie i całokształt tego produktu. Materiał Silnylon 20D w splocie Ripstop, to już taki standard, do czego przywykliśmy. Ilość pętli 18, natomiast to, jak one są skonfigurowane, to już na drzewku Wam pokażę. Oraz to, co dostajemy, czyli wisienka na torcie. Mamy tutaj 18 napinaczo klamer, tyle samo karabinczyków w każdym narożniku oraz komplet śledzi od producenta. To, co wyróżnia produkty Ticket to the Moon, to ich fanaberyjny kształt. Myślę, że nie jednemu przypadnie do gustu. Suchych danych tyle. A teraz przechodzimy do tej części, którą ja najbardziej lubię, czyli samego zawieszenia. Chodźcie na drzewo.
Ok, wybrałem właściwe miejsce. Mamy tutaj około 6 metrów rozstawu pomiędzy drzewami, a hamak, jaki użyję jako wzorcowy, to Ważka V2 w longu bez moskitiery. Wyposażyłem ją w pasy, również tego samego producenta, czyli Tigerwood, oraz łupi slingi wraz z karabinczykami. Oplatamy drzewo dwukrotnie ze względu na to, że pasy są dosyć długie. Łupi jest mniej rozciągliwe niż każde pasy. Łupi daje nam bardzo dużą możliwość regulacji, szybką, a zarazem jest to jedno z najlżejszych możliwych zawieszeń i zdecydowanie takie, które zajmuje najmniej miejsca. Staramy się z dwóch stron tyle samo, taki sam odstęp zachować między drzewami oraz to, co jest najważniejsze, to jest to, aby hamak wisiał poziomo. Mamy to, więc bierzemy się za rozwieszenie tarpów. Jako pierwszy do testów posłuży mi NUR od Halare. Ten tarp użytkuję już ponad 2 miesiące. Dostałem go niemalże jako prototyp, więc nie był jeszcze wyposażony w finalne zawieszenia, które teraz już niedługo wejdą do sprzedaży. Natomiast z wycieków wiem, że w zestawie będzie linka napinająca kalenicę wraz z dwoma napinaczami bazująca na prusikach i podobne rozwiązanie właśnie samemu sobie przygotowałem oraz 6 napinaczy w narożnikach, którymi bezpośrednio napniemy tarp. Zaczynamy. Ja już mam wplecione w nią napinacze, ale nie będziemy ich używać. Zawiesimy to tak, jakbyśmy dostali to bezpośrednio od producenta. Za tasiemki łapiemy karabinczyki. Potrzebujemy jeszcze szpilek bądź śledzi. A tak się przypadkowo składa, że mam ze sobą V-shape'y od Bushmana. Są to pomarańczowe, aluminiowe, fantastyczne śledzie, które polecam. I teraz w 4 narożnikach, jak głosi legenda, będą napinacze z linką i z prostą pętelką. Nic więcej nie potrzebujemy. Zredukujmy sobie troszeczkę, jest za długo. Patrzcie, krzywo nam się układa tarp. Podchodzimy do napinacza, dociągamy go I po problemie. Dla tych, którzy obawiają się, że duże podmuchy wiatru mogą przygwoździć tą środkową część tarpu, mamy jeszcze trzy dodatkowe punkty do odciągów, jeden po środku oraz dwa oddalone o około metr z każdej strony. Spójrzcie, jak układa się tarp z jednej, z drugiej strony. Takich napinaczy możemy się spodziewać, albo przynajmniej podobnych. A tutaj będziemy mieli coś na zasadzie linki kalenicowej z prusikami, pewnie z mini karabinczykami. Tarp 3x4 jest w stanie go pokryć z bardzo dużym zapasem. Wystarczy po prostu, że z tamtej strony rozbiłem go prawidłowo. Patrzcie na materiał. On jest niemalże podgumowany. Widać od razu splot ripstop. Na górze mamy podklejone to taśmą i to też jakaś zbrojona. Bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o tutaj punkty montażowe i obrobienie, dosyć klasyczna forma. Natomiast widać, że jest przeszyta kilkukrotnie, co powinno w zupełności wystarczyć i zapobiec jakiemukolwiek rwaniu się. Bardzo solidny tarp, bardzo fajnie wykonany i według mojej oceny jest godny polecenia. Zobaczmy dalej, bo to jeszcze nie wszystko. Kolejny produkt, chiński tarp, najtańszy w dzisiejszej rozgrywce. Nie jest wyposażony kompletnie w żaden system zawieszenia, dlatego wykorzystamy tą linkę z prusikami, aby go rozwiesić i pokazać, jak on wygląda. Jest to tarp 3x3 metry, więc w tej konfiguracji nie pokryje nam tego hamaku. Zdecydowanie. Dlatego jedynym rozwiązaniem na rozwieszenie tak małego tarpu jest rozbicie go w diament. A jak to się wykonuje, już pokazuję.
Namierzamy kalenicę, a następnie przy pomocy karabinczyków na prusikach łapiemy za bardzo grube paski do plandeki i naciągamy.
Nie mamy odciągów, więc muszę się posiłkować jakimiś linkami, które na szybko wygrzebałem.
Przy pomocy prostego węzła blokującego łapiemy linkę za oczka przy plandece, aby ją napiąć.
Tarp prezentuje się w ten sposób, rozbity w diament. Jedyna możliwa opcja, aby przykryć hamak 3,5 metrowy. Tak wyglądają punkty mocowań, przeszycia. Dosyć chaotyczne, bardzo grube taśmy. Tutaj miałem problem, aby się wpiąć w mikrokarabinczyki. Natomiast to, co mnie niepokoi i co jest totalnym dziadostwem, to łączenie dwóch części materiału. Nie mamy żadnej taśmy, która mogłaby uszczelnić łączenie.
Właśnie w tym punkcie. W momencie, kiedy rozbijamy go standardowo w prostokąt, to wtedy ta krawędź jest centralnie nad nami i jest bardzo duże ryzyko, abyśmy przemokli. Szeleszczący, więc będzie głośno. Patrzcie, jak się w ogóle sama góra zachowuje. Ona nam się rotuje. Aby to miało jakikolwiek sens, powinienem umieścić linkę napinającą pod spodem, aby on nam się troszkę zaparł. Natomiast w tamtej konfiguracji, kiedy damy ją pod spód, będzie ona bezpośrednio dotykała właśnie tego załamania, tego szycia. To nam już w 100% gwarantuje przemoczenie sprzętu. Jeżeli chodzi o krycie, przy diamencie jest bardzo spoko, jakieś 60 cm. Tutaj mamy symetrycznie, może odrobinę mniej, 50. Trzecia propozycja to Aquashield od Leniwca. W środku mam już wymienione linki na cieńsze, natomiast napinacze są bez zmian. Producent dostarcza bardzo fajne haczyki, cięte laserowo, więc mamy pewność, że się nie rozegną. Przez moją nieuwagę zgubiłem właśnie jeden haczyk, który miałem słabo dowiązany. Tego dzisiaj posłużę się jednym z najprostszych karabinczyków. Tarp, przypominam, ma 3,5 metra na 3, więc musimy go dosyć precyzyjnie ustawić na tak dużym hamaku jak właśnie ważka V2. Tarp heksagonalny, to znaczy ma specyficzne wycięcia. Może nie są kształtem zbliżone do chociażby właśnie heksy, ale zasada jest dokładnie taka sama, czyli redukcja wagi i redukcja objętości, a dodatkowo dobre napięcie poprzez taki kształt. Zapas po około 10 cm, 15. Tutaj mamy te świetne napinacze, bardzo podstawowe, oraz węzeł blokujący. Dodatkowo w połowie tarpu na dłuższych bokach znajdują się dodatkowe napinacze. Łącznie mamy 8 punktów. A tutaj mamy oryginalny haczyk, za pomocą którego właśnie wpinamy się główną linką do kalenicy. Z tej strony mamy troszkę więcej, około 20 cm, 22. Napięcie świetne. Materiał również bardzo sympatyczny, gumowany. Tutaj mamy dodatkowo podklejoną całą kalenicę, wręcz powiedziałbym, że zwulkanizowaną. A to, co zasługuje na wyróżnienie, to zobaczcie, jak wyglądają przeszycia wszystkich punktów mocujących.
Widać od razu materiał podwinięty, który jest wzmocnieniem. Wygląda na dosyć solidny. Natomiast samo tutaj przeszycie każdego z punktów to jest chyba overlock, tak? Jak się nie mylę, jest bardzo, <laughs> bardzo nad wyraz. Ale to dobrze, bo mamy pewność, że przy takim rozwiązaniu nawet największe wichury nie spowodują uszkodzenia i wyrwania tasiemek właśnie z samego tarpu. Akurat wiatr dyma, więc fajnie widać, jak ten materiał się poddaje. Bardzo fajny produkt, udana konstrukcja, jak najbardziej na plus. Ostatnia propozycja.
FullMoon od Ticket to the Moon.
Hamak kompletny w swojej prostocie. Zobaczcie dlaczego. Zestaw szpilek. Pierwsza rzecz, która od razu rzuca się w oczy, to to, że mamy trzy rodzaje kolorystyki linek. Niebieskie, które są w ilości dwie sztuki, służą do zamocowania kalenicy. Żółte są to linki po obwodzie oraz pomarańczowe linki, które mamy na środku dwóch największych płaszczyzn w momencie, kiedy zrobimy A-shape'a. Pokażę Wam jeszcze, zanim podejdę. Każdy punkt mocowania od wewnątrz jest zaopatrzony kieszonką z siatki meszowej, do której przyszyty jest napinacz sprzączka, oczywiście razem z linką i z karabinczykiem. Wszystko znajduje się w środku, nic nam się nie plącze, nic nam się nie miksuje. Wyjmujemy dokładnie to, co potrzebujemy w danym momencie. Szukamy kalenicy, mamy, wyjmujemy niebieski zestaw. Kiedy chcemy zmienić konfigurację tarpu, stwierdzamy, że jednak standardowy A-shape nam nie odpowiada, bo zacieka. Chcemy przejść w diament, to cały proces jest bajecznie szybki, prosty, ponieważ wszystkie linki zostają. Przepinamy się, obracamy realnie tarpem i wpinamy w te same linki. I może pokażę ciekawostkę właśnie w momencie, kiedy jesteśmy wpięci o oczko wcześniej.
Zobaczcie, jak wygląda zredukowane wejście.
Mamy tutaj dodatkowe klipy, które się schodzą między sobą. Możemy je poluzować, wypiąć I tak samo odbywa się to ze wszystkimi punktami montażowymi. Mamy klipy, które możemy wypiąć w każdym momencie. W każdym napinaczu, na każdej lince mamy taki karabinczyk. Jeżeli chodzi o punkty przeszyć, są one specyficzne, ale również wydają się bardzo solidne. Wszystko wygląda w ten sam sposób. Od spodu mamy tą kieszonkę razem z klipsem. Gdybyśmy jednak mieli za mało miejsca, żeby bokami wepchać, ja tego w ogóle nie rozpinam. Nie widzę takiej potrzeby. Kolejną rzeczą, patrzcie, mamy 4 napinacze na głównej burcie, którym możemy odciągnąć cały tarp, na przykład do drzewa i zrobić jeszcze większą chałupę. Jeżeli chodzi o krycie, hamak 3,5 metra, przypominam, tutaj mamy jakieś 6 cm zapasu. Z tej strony zmieniliśmy konfigurację, natomiast przy tym stanie obecnym mamy na styk możliwość zamknięcia i również około tutaj 5 cm. Więc bardzo, bardzo mały zapas. Jest to dosyć ryzykowne, używając tego tarpu wraz z hamakiem 3,5 metrowym. Na hamak 3-metrowy będzie on jak najbardziej w porządku. Kalenica nie ma taśmy, natomiast jest wyczuwalne powleczenie silikonem prawdopodobnie płynnym, ponieważ te wszystkie szwy są zalane. Szybkie podsumowanie. Chciałbym tym razem móc Wam powiedzieć, który tarp wziąć, który omijać. Natomiast jedyne co rzeczywiście ma sens, to zrezygnować z tego chińskiego tarpu ze względu na brak podklejenia szwów. Nie sztuką jest, żeby cały sprzęt Wam zamógł, żebyście mieli puchówkę za parę stówek mokrą i potem cały trip psu w dupę. Jeżeli chodzi o trzy pozostałe, Halare, NUR, wielki, względnie tani, dobrze wykonany tarp, może nie lekki, może niezbyt mały, natomiast biorąc pod uwagę te poprzednie aspekty, to jest to bardzo dobry kierunek. Leniwiec, Aquashield, tani tarp, nawet bardzo tani tarp, wyposażony we wszystkie napinacze, linki, nie potrzebujecie nic oprócz śledzi, aby go zamontować. Jest troszkę mniejszy, jest dalej dosyć ciężki, natomiast wodoodporność jest fantastyczna. Jeżeli macie do 3,30, to jak najbardziej to jest dobry kierunek.
Hamak
Trzeci tarp, Ticket to the Moon, Full Moon. Jest to tarp dla leniwych, ale też dla takich, którzy cenią sobie ekspresowe rozbicie zadaszenia, ponieważ dzięki mnogości punktów, odciągów oraz klamro napinaczy, które dają zarąbiście szybką możliwość modyfikacji zadaszenia, jest on super funkcjonalny i bardzo użyteczny. Natomiast wybór należy do Was, a ja standardowo zapraszam do polubienia i puszczenia tego materiału dalej.
Bushcraft brothers out in the woods, living life like real men should.
Trzymajcie się, widzimy się w lesie. Bye.
Shinna and Charo, they roam free, hearts wild like the untamed sea.